Poczytajmipl.
Tadeusz, zagubiony tauren i pomocne migotki. W samym sercu starożytnego lasu Ech, gdzie drzewa szeptały tajemnice dawnych czasów, a ścieżki wiły się jak nić losu, wędrował Tadeusz, tauren z dziką jak nieokiełznane rzeki grzywą i koroną twardych rogów owiniętych winoroślami. Tadeusz był zarówno strażnikiem, jak i dzieckiem lasu. Jego kroki, choć potężne, były delikatne, nie pozostawiające śladu na ukochanej ziemi. Gdy słońce zachodziło za korony drzew, rzucając złociste światło na liście, Tadeusz znalazł się w części lasu, której nie rozpoznawał. Zazwyczaj znany szum liści tutaj brzmiał obco, a echo własnych ruchów dezorientowało go. W lesie Ech bezwiednie sam mogłeś zamknąć się w potrzasku. Mimo swojej ogromnej wiedzy i szacunku, jakim darzono go w lesie, orientacja w terenie zawiodła Tadeusza. Jego ogromna siła nie była w stanie rozproszyć mgły zagubienia, a mądrość umysłu nie potrafiła rozwikłać zagadki lasu. Gdy las pogrążył się w zmierzchu, wokół Tadeusza zaczęły błyszczeć maleńkie światełka. To były migotki, nie większe od kropelek rosy o poranku. Ich obecność łagodziła niepokój Tadeusza, a ich blask był migoczącym przewodnikiem w gasnącym świetle. Migotki znały każdy szept lasu Ech. Widziały wiele istot, wielkich i małych, które gubiły się w złudnym spokoju. Z harmonią znaną tylko ich gatunkowi otoczyły Tadeusza, a ich światło przebijało przez zasłonę echa. Pod przewodnictwem migotek Tadeusz zaczął dostrzegać piękno w swojej bezsilności. Każdy krok naprzód był lekcją zaufania, a każdy skręt pokazywał, że może polegać na tych istotkach znacznie mniejszych od niego. Migotki swoim miękkim, świetlistym blaskiem odsłaniały nieprzebyte ścieżki i ukryte szlaki, które Tadeusz swoim wzrokiem ominął. Przez całą noc podróżowali, aż pierwsze blaski świtu zabłysnęły nad horyzontem. Las Ech, który wcześniej wydawał się więzieniem, teraz otworzył się jak płatki rozwijającego się kwiatu, odsłaniając drogę do domu.
Tadeusz, wcześniej zagubiony, teraz stał na progu znajomych krain. Migotki nie tylko poprowadziły go przez las, ale także przez jego własne wątpliwości i lęki. Nauczyły go, że czasem największa siła tkwi w przyjęciu pomocy od innych, bez względu na to, jak mali czy nieistotni mogą się nam wydawać. Z sercem pełnym wdzięczności Tadeusz podziękował swoim małym przewodnikom. Las Ech, wcześniej miejsce zamieszania, stał się teraz wspomnieniem jedności i potęgi różnorodnych sił złączonych razem. Kiedy Tadeusz opowiadał swoją historię stworzeniom lasu, migotki stawały się legendami, a opowieść o nich dowodziła wartości akceptacji różnic i cnoty miłości. W królestwie Tiveria opowieść o Tadeuszu i migotkach była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Była historią uczącą każde młode serce, że nikt nie jest doskonały, ale w naszych niedoskonałościach tkwi nasza najprawdziwsza siła i jedność. Koniec.